No cześć kochani, witam Was bardzo gorąco na moim kanale. Zrobimy sobie taki szybki filmik z cyklu zdrowie. Moi drodzy, mamy tradycyjnie trzy różne grupy kart. Teraz tak, grupa numer jeden jest to turkus, grupa numer dwa jest to obsydian i grupa numer trzy to jest koral. Dobrze, moi drodzy, te osoby, które potrzebują więcej czasu na zastanowienie się, mogą sobie filmik zatrzymać, a ja sobie zacznę już od grupy numer jeden. Pytanie brzmiało, co Wam przeszkadza w utrzymaniu dobrej kondycji zdrowotnej? Moi drodzy, detoks. Tu mamy akurat, jeśli chodzi o rośliny, to mamy mlecza. Moi drodzy, widocznie jest Wam potrzebny jakiś detoks, być może możecie sobie zrobić jakąś kurację oczyszczającą. Tutaj są pokazane jelita, czyli być może jakieś herbatki przeczyszczające bądź jakieś inne zioła, które wspomagają trawienie. Widocznie coś Wam zalega i blokuje Was to, jeśli chodzi o utrzymanie prawidłowej kondycji zdrowotnej. Ja Wam tutaj dotyczy, doczytam, co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć, ponieważ te karty są dla mnie nowe. To mamy numerek szesnaście. Co tutaj jeszcze mogę Wam powiedzieć? Tutaj musicie znaleźć w sobie siły witalne i puścić pewne rzeczy. Moi drodzy, bo to nie jest tylko przekaz, jeśli chodzi o zdrowie fizyczne. Tutaj jest większy, głębszy przekaz, jeśli chodzi o Waszą psychikę i Wasze podejście do życia, do, do Was samych, tak? Tutaj chodzi bardziej o kondycję psychiczną. Więc tutaj musicie zrobić taki również detoks, jeśli chodzi o Wasze emocje. Trzeba puścić pewne rzeczy, abyście mogli iść dalej. Coś trzymacie w sobie, coś, co Was blokuje, musicie to zmienić. Musicie jakby widzieć lepszą przyszłość i obiecać sobie i zaufać, że idziecie dobrą drogą. Jest to, jest to Wam potrzebne i niezbędne, aby, aby móc się rozwijać. Nowe, nowe idee, czyli nowe pomysły, tak? Tutaj bycie kreatywnym by się przydało. Uzdrowi to i pomoże Wam jakby zawrócić z tej, z tej złej drogi, tak? Z tego zamartwiania się, z tego poczucia takiego, takiej słabości, poczucia być może niskiej wartości, własnej wartości.
Musicie tutaj znaleźć również akceptację siebie, wybaczenie sobie, po to, żeby móc iść dalej. Czyli jednym słowem, musicie sobie zrobić taki rachunek sumienia, co byście chcieli zmienić w waszym życiu. Musicie sobie poradzić z waszymi być może porażkami życiowymi, które były wcześniej. Z-, zaakceptować, dlaczego tak się stało, dla-, dlaczego to się wydarzyło. To ma wam tylko i wyłącznie pomóc iść dalej do przodu. Także tutaj trzeba oczyścić te wszystkie negatywne emocje. Oczywiście, jeżeli oczyścicie ciało fizyczne, również wam to pomoże. Jakieś rzeczy odejdą, które was trzymały w tym, w tym takim stanie. Być może niepewności, braku akceptacji, być może nie umieliście komuś wybaczyć, być może czuliście w sobie dużo złości albo czujecie nadal, tak? Trzeba to wszystko puścić, cokolwiek to jest, ponieważ to wam nie pozwala się rozwijać, moi drodzy. Takie jest przesłanie od moich kochanych kart, kart, jeśli chodzi o ziółka. To był przekaz dla grupy numer jeden. Teraz mamy, moi drodzy, grupę numer dwa. Mamy grupę numer dwa. I teraz tak, tutaj mamy expansion, czyli również rozwój. Moi drodzy, coś Wam tutaj blokuje Wasz rozwój duchowy. Ja zaraz sobie tutaj zajrzę do książki, wspomogę się, ponieważ to są nowe karty. Teraz tak. Ta karta mówi o trudnościach, je-, jeśli, jeśli macie jakieś, e, jeśli wyznaczyliście sobie jakieś cele i dążycie do nich, jeśli chodzi tutaj o rozwój duchowy, możecie napotkać trudności. I teraz tak, e, albo trzeba znaleźć nowy cel, albo trzeba przeegzaminować to w miejsce, w którym teraz jesteście i możliwości, które mogą, mogą się jakby Wam pokazać. Jest tutaj taki, taka potrzebna jakby, taki potrzebny zwrot akcji, tak bym to widziała. Czyli jakbyście byli na jakiejś drodze, byście chcieli się rozwijać, ale musicie coś zmienić, aby móc iść dalej, ponieważ napotkaliście jakieś trudności, być może troszkę zboczyliście z tej głównej drogi. Ale ogólnie zmiany nadchodzą, ale musicie być przygotowani na jakieś być może negatywne Sytuację typu na przykład zdrada, która będzie ciężka do zaakceptacji, do akceptacji. Może, to, to znaczy, to jest tylko jedna z przyczyn, to jest akurat tak napisane, że może się pojawić zdrada, która może wywołać u Was szok, być może nie spodziewacie się jakiejś, ja nie mówię tutaj o zdradzie typowo, jeśli chodzi o związek, być może tak, ale być może chodzi tutaj o Waszego przyjaciela, przyjaciółkę, kogoś z rodziny. Może być tutaj coś innego, jakieś zachowanie, jakaś sytuacja, której się nie spodziewaliście wśród Waszego grona znajomych, tak? Ta karta również mówi Wam, chcę Wam przypomnieć o tym, żebyście zaprzestali złości, smutku i takiego, takiemu rozczarowaniu, że trzeba iść dalej, czyli trzeba wszystko puścić, to co, cokolwiek Wam się przydarzy, przytrafi, bądź przytrafiło, przydarzyło, trzeba to puścić, tak? Żeby nie trzymać tego. Trzeba jakby znaleźć nowy cel i zmienić tą trasę, iść inną, ale nie trzymać się ani złości, ani smutku, ani, ani rozczarowania, ponieważ to blokuje Waszą dobrą kondycję zdrowotną. To tyle, jeśli chodzi o przekaz dla grupy numer dwa. I grupa numer trzy. I tutaj mamy grupę numer trzy, czyli mamy koral. I teraz tak, muszę sobie tą kartę wziąć inaczej. I mamy calm, czyli mamy spokój. Tutaj mamy rumianek, czyli możemy sobie parzyć rumianek na, na uspokojenie, jeśli nas targają jakieś nerwy. Tradycyj-, tradycyjnie wesprę się książeczką, ponieważ te karty są dla mnie stosunkowo nowe. Pozycja numer siedem. Ta karta mówi o tym, że trzeba się troszkę cofnąć wstecz i odpocząć, czyli te osoby być może, które wybrały tą grupę kart, być może zbyt szybko chcą coś przerobić. Być może za dużo wzięły na swoje barki i tutaj ta karta mówi o tym, że trzeba zwolnić, cofnąć się i odpocząć. Wtedy jakieś odpowiedzi do Was same przyjdą. Jest to czas, gdzie musicie szukać harmonii i spokoju, takiego ukojenia. Być może powinniście sobie medytować częściej. Znajdziecie wszystko to, co chcecie.
I możecie nawet zmienić jakby bieg wydarzeń w krótkim czasie. Widzicie, będziecie widzieli jakby nowe światło w tunelu, nowe jakby, nowy, tutaj jest napisane fire, ale tutaj w sensie takim, że być może o jakąś kreatywność chodzi, nowe pomysły, nowe idee. I ta karta również mówi nam o tym, żebyście uważali, jeśli chodzi o jakieś strony prawne i zasady, przestrzeganie zasad i prawa, że to może Was zgubić. Także moi drodzy, trzeba odpocząć, troszkę odpocząć, cofnąć się, być może pomedytować, skupić się na nowych rzeczach, znaleźć jakieś e, odpowiedzi w sobie, które, które macie, ale nie wiecie, że, że znacie na te, że znacie odpowiedzi na te pytania. Najlepiej wejść w siebie, w głąb siebie poprzez medytację. Najczęściej wtedy otrzymamy te, te odpowiedzi, słuchając siebie w pełnej ciszy. Także tutaj jest jakby trochę zaburzenie takiej równowagi emocjonalnej u Was. Musicie nad tym, nad tym, nad tym popracować i nie brać za dużo na Wasze barki, a wszystko na pewno się ułoży i wróci do równowagi. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za słuchanie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeśli jesteście zadowoleni, jeśli chcecie więcej takich filmików, jeśli macie pomysły na, na filmiki, jeśli macie jakieś pytania, piszcie do mnie, a będę nagrywać to, co byście chcieli usłyszeć. Dobrze, moi drodzy, życzę Wam miłego wieczoru. Pozdrawiam, pa pa.